Cześć, witam Was w moim kolejnym odcinku. Mam tutaj Lego Speed Lotus. Taki zielony, ma tutaj taki żółty pasek. Z drugiej strony to wygląda tak, że tutaj mamy tak pokazane prawdziwe. Tutaj mamy pokazane przód trochę tego auta, a tutaj mamy pokazany tył. No i to tyle. Widzimy się, aż to złożę. Tak się prezentuje Lotus. Ma tutaj otwierane. O kurde. Tutaj tak otwierane. Fajny. Tak wygląda w środku. Ma tutaj jakieś panele. Przełączać autopilot albo tutaj kierownica. Tutaj jakieś siedzenia. To chyba to tyle. Najbardziej mi się podoba tutaj to. To taki. A to jest taka deska do snowboardu. Teraz sobie tak wyjąć. Mamy taką zieloną deskę do snowboardu. Tak z górki zimą. To był taki żółty McLaren i tam było też taki spoiler zbudowany z tego. Przechodzimy teraz do zdejmowania tych kołpaków. Chcę pokazać, jakby to auto wyglądało z tymi kołpakami. A tutaj inaczej to zrobić. Tu zdejmę tylko z jednej strony. <clears throat> Mamy tak, tak się prezentuje. Wum, wum. Bum, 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 bum. Teraz przejdźmy do ludzika. Tak wygląda ludzik. Można mu też tak, szybę do góry. Tak wygląda od tej strony. A tak wygląda z włosami. Mogę też trzymać ten klucz i może trzymać też to. Ale jest trochę jeszcze ciężki, ale działa. Zostawcie łapkę na moim kanale i suba na moim paluszku. Pa, pa!